Ej, dzień dobry, kochani, słuchajcie, co się stało.
Nauka jazdy.
Nauka jazdy!
Pływania.
Driver zrobił takiego drifta, że żeśmy zatrzymali się na tym.
Kobieta musi ratować.
I kobieta musiała ratować <laughs> profesjonalnego drivera. No i to wrzucimy, to wrzucimy, a to bo tamto, no takiego zrobimy. Jak Wiesia została kierowcą.
Bombowcą.
Dokładnie, nie chciała, a sytuacja ją zmusiła, żeby ratować pięcioosobową ekipę. I teraz Paweł i ja.
No jak ja na tym samolocie.
Zobaczcie, widzicie, co się stało? Możecie sobie wyobrazić, co się stało, nie? <laughs> Jak żeśmy wylądowali, musieliśmy się odpychać od brzegu. <laughs> I teraz ciekawe, czy nam się czas skończy. Ale Wiesia szybko dopierdziela, także myślę, że zdążymy. Zobaczymy. Zaraz wam zdamy relację, czy się płaci za te 40 funtów, czy nam... Bo prawdopodobnie godzinę przekroczymy, czy będziemy musieli płacić, teraz zobaczymy. Przekroczymy, nie? Nie? Paweł, jakie są zasady, jak z naprzeciwka teraz by jechała łódka? Z której strony na wodzie się mija w Anglii? Też po lewej czy prawej?
Nie mam pojęcia, ale ja bym powiedział, że po prawej.
Że po prawej, tak?
Tak się wydaje.
Też ciekawe. Fajnie by było, żeby ci wypożyczający tam nam dali takie krótkie przeszkolenie zanim właśnie tego. No Tak, <laughs> i tylko tyle, że pływałeś, tak, pływałem.
Dali, pytali się, czy umiesz, tak, umiem.
Tak, i tak, ten.
Tak wygląda szkolenie.
Tak wygląda szkolenie, a sprzęt pewnie warty z 10 tysięcy funtów, nie? A te jak wypinały dupska, tak wypinają. <laughs> Jeśli chcecie zobaczyć czarne łabędzie, to cofnijcie kilka shortów od tego filmu.
Ja jestem pomarańczowy łabędź.
A tu pomarańczowy łabędź, tak jest.
Aha.
Tableta, to nam wyskoczyło i to jest powód, dlaczego, tak, dlaczego wsteczny nam nie wskakuje. Widzicie, no taka sytuacja, nie?
Reverse doesn't work.
Reverse, look, doesn't work. Keep it, keep it, keep it, keep it. Yeah.
Forward. Leave it neutral, leave it neutral. I see it, I see it. So they should come down there back, come down.
Cheers, see you later, guys. Tada. No, dopłynęliśmy, żyjemy. Trzymajta się, hej.